łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego te niechaj będą z nami wszystkimi odtąd aż na wieki. Amen. Słowo, które posłuży jako podstawa rozważania, to słowa z Ewangelii Mateusza z drugiego rozdziału, wersety od 13 do 18. A gdy oni odeszli, oto Anioł Pański ukazał się we śnie Józefowi i rzekł: Wstań, weź dziecię oraz matkę Jego i uchodź do Egiptu. A bądź tam, dopóki ci nie powiem, albowiem Herod będzie poszukiwał dziecięcia, aby je zgładzić. Wstał więc i wziął dziecię oraz matkę w nocy i udał się do Egiptu. I przebywał tam aż do śmierci Heroda, aby się spełniło, co powiedział Pan przez proroka mówiącego, z Egiptu wezywałem Syna Mego. Wtedy Herod, widząc, że mędrcy go zawiedli, rozgniewał się bardzo, wydał rozkaz, aby pozabijać wszystkie dzieci w Betlejemie i w całej jego okolicy od dwóch lat i młodsze według czasu, o którym się dokładnie dowiedział od mędrców. Wówczas spełniło się, co powiedziano przez Jeremiasza proroka mówiącego, słyszano głos wrama, płacz żałosną skargę. Rachel opakuje dzieci swoje i nie daje się pocieszyć, bo ich nie ma. Wszechmocny i Ojcze, przychodzimy teraz do Ciebie z prośbą o to, abyś zechciał pobłogosławić zarówno słuchanie, jak i rozważanie Twojego świętego słowa. Amen. Nie wiem, czy pamiętacie jeszcze kazanie z pierwszego dnia świąt, te, które generalnie dotyka niuansów wszelkiego rodzaju opisu narodzin Pana Jezusa i z Ewangelii Mateusza i z Ewangelii Marka. Dzisiaj w zasadzie w tym kontekście poruszamy się właśnie chciałbym wam powiedzieć od razu nie po grząskim gruncie, bo ten tekst ma swój gatunek literacki i według tego gatunku literackiego tak chciałbym na ten tekst spojrzeć i jest tekstem, który na pewno jest napisany do bardzo specyficznej grupy ludzi. I myślę, że akurat ta część, którą przed chwilą usłyszeliście jest Doskonałym przykładem tego, że ludzie, do których są skierowane te słowa, mają określoną wiedzę, mają określony kontekst i już coś usłyszeli, coś wiedzą i na coś czekają. Ewangelia Mateusza jest pisana z perspektywy mężczyzny. Tutaj bardzo często właśnie przywołuje się właśnie ten fragment, że tutaj, to właśnie w tej Ewangelii anioł przychodzi do Józefa, nie do Marii, bo w Ewangelii Marka jest odwrotnie. Ta genealogia z samego początku ewidentnie wskazuje na to, że jest pisana pod mężczyznę, ale mamy też tutaj sytuację, że jest napisana do Żydów. I właśnie Ewangelia Mateusza jest tak napisana, że tam w całości praktycznie są cytowane starotestamentowe wersy. Natomiast Ewangelia według Świętego Marka, ona raczej parafrazuje. Ona mówi, że było napisane, etc. Natomiast tutaj, jak Mateusz powołuje się, to przytacza konkretne wersy tutaj akurat z księgi Ozeasza i nawiązuje bezpośrednio do Mojżesza. Dlaczego to jest tak napisane? Bo Żydzi, żeby w ogóle aby w ogóle wyobrażać sobie, kto to ma przyjść i kim jest ten Jezus, i kim ma, ten jest Mesjasz, który ma przyjść, no to byli w jakiś sposób gdzieś wychowywani, w jakiejś, w jakiejś tradycji. I dla nich Mojżesz był tym kimś, kto wywiódł z Egiptu naród izraelski i dał ludziom wolność. Dla ludzi z, tamtych, z tamtego pokolenia, do których pisał Mateusz, było jasnym, że ten, który przyjdzie, zrobi dokładnie to, co Mojżesz. I dla nich to było tak, to oni to odczuwali całymi sobą obchodzili przecież Paschę. Oni generalnie czuli to, że jeżeli ma przyjść Mesjasz, ma być następcą właśnie Mojżesza. Tak więc mamy ten kontekst, mamy, e, mamy tych ludzi, którzy słuchają, którzy wiedzą, którzy mają bardzo konkretną, bardzo konkretną wiedzę i oczekiwania. No i co słyszą od ewangelisty Mateusza? Słyszą bardzo proste przekazanie. Bądź czujny i nie bądź y, głuchy na zło, które dzieje się wokół Ciebie. I to jest jakby takie główne przesłanie dokładnie tej historii. Bo co innego dzieje się, jeżeli nie to, że y, w zasadzie nie ma żadnej dyskusji. Tak? Y, wyobraźcie sobie człowieka dorosłego, tak w większości, no jesteśmy tutaj wszyscy dorośli, y, słyszycie we śnie wezwanie. Uchodź do Egiptu. No, musimy też mieć jeszcze kontekst, tak? Czyli młodziutką kobietę, którą mieliśmy poślubić. Yy, dziecko, które no, no jest nasze, ale generalnie no zastanawiamy się, kto tak naprawdę jest ojcem, tak? Yy, no i teraz słyszymy komunikat. Idź, uciekaj do Egiptu. Co robi Józef? Nie zadaje żadnego pytania. Ubiera się, bierze, co może i ucieka. To, czy to jest historyczny fakt, to myślę, że to nie jest istotne, bo chcę, żebyśmy się skupili na samym tym akcie odwagi, którym ewidentnie wykazał się Józef, ale też i na bardzo konkretnej rzeczy, którą zrobił. To znaczy, że otoczył opieką tych, którzy są bezbronni. A ciekawe, jakby tek, do, w tym tekście użyte są bardzo ciekawe greckie słowa, które powiem szczerze, mnie osobiście y, trochę zaskoczyły, bo y, czasownik, który jest użyty tutaj, uciekaj. Nie jest tylko i wyłącznie takim działaniem, które ma się wydarzyć i skończyć. Okazuje się, że ten czasownik, który jest tutaj użyty, jest w czasie y, ciągłym. tak? Masz być cały czas gotowy, masz cały czas być gotowy, żeby uciekać. I, I to już zaczyna być pewno problem. Bo my się trochę z tym kłócimy, że musimy być wiecznie gotowi jako chrześcijanie. Więcej my się kłócimy z tym, że my cały czas jesteśmy zmobilizowani do jakiegoś działania, do jakiejś pracy. Tak? Ci, którzy mają dzieci, wiedzą, że w zasadzie, no, nie ma wytchnienia, tak? Trzeba się tymi dziećmi zająć od rana do wieczora. Nawet jeżeli one już nie wymagają jakiejś konkretnej takiej naszej bezpośredniej pomocy, no to trzeba im dać jeść, trzeba zrobić zakupy i tak dalej, Kiedy chodzimy do pracy, no to też mamy świadomość, że jesteśmy skupieni albo zakładamy, że będziemy skupieni w tej pracy i pracodawca oczekuje od nas, że przez te 8 godzin, czy na ile tam jesteśmy zatrudnieni, jesteśmy skupieni tylko i wyłącznie na pracy. I mniej więcej czasownik, który jest tutaj użyty, jest dokładnie takim czasownikiem. Bądź cały czas gotowy. Do ucieczki, bądź zwarty, bądź w sytuacji, w której, jeżeli ktoś ci powie, uciekaj, działaj, to masz to robić. I jest to dla nas, myślę, bardzo jasny sygnał. My musimy być gotowi. My nie możemy sobie odpuścić. My nie możemy funkcjonować na zasadzie takiej: no dobra, jak będzie, to będzie. Wydarzy się albo nie wydarzy, to no, pal sześć. No, właśnie nie do końca. Bo okazuje się, że wtedy i podam dwa przykłady, że wtedy, kiedy chrześcijanie, ci, którzy mają predyspozycję ku temu, żeby mówić, co jest dobre albo co jest złe, albo obserwować świat na tej zasadzie, kiedy zaczynają milczeć, dzieje się straszna rzecz. Józef jest przykładem kogoś takiego, kto powiedział, nie pozwolę na to, żeby wydarzyło się coś złego. A co się miało wydarzyć? Miało zginąć dziecko, które dostał pod opiekę. I tu jest kolejne greckie słowo, które odnosi się co prawda tutaj do Heroda, które, bo my tak nie do końca rozumiemy, dlaczego ten Herod tak zareagował. I znowu, nie chcę dyskutować, czy to było historyczne wydarzenie, czy to było faktycznie bezpośrednie nawiązanie do Starego Testamentu i do i winiątek ze Starego Testamentu, ale Herod tutaj odczuł coś, co sprowokowało, no słuchajcie, no straszną rzecz. Tak? On chciał pozabijać bezbronne dzieci. Wiecie, jak, bo tutaj w Biblii Warszawskiej, czyli w tej mojej Biblii, której użyłem, jest y, słowo zawiedli go i rozgniewał się. Natomiast greckie słowo, które tutaj jest użyte, to słowo został oszukany i wyśmiany. Czyli on przez y, y, mędrców, magów, którzy przyszli i zobaczyli gwiazdę y, i mieli przyjść z powrotem, on poczuł się oszukany. On poczuł się wyśmiany. Kto z Was lubi to uczucie? Wiecie, ja mam takie. Ja sobie to jakby, kiedy myślę, kiedy mam czas myśleć troszkę nad sobą, to mam takie wspomnienie z pociągu. Jechaliśmy na ogólnopolski zjazd młodzieży i miałem takich, w zasadzie moich rówieśników, może ciut od, ode mnie trochę starszych, zawsze grali w karty, nie? No i tam któregoś razu zapytali mnie, czy zagrasz z nami. No ja powiedziałem, że ok, okej, no mogę spróbować, nie? I od tamtego momentu nigdy więcej nie grałem w karty. Nie znoszę grać w karty, nie znoszę. Nie, nie, w domu tego nie robię, z dziećmi tego nie lubię. No po prostu jest w jakaś taka duża niechęć. Ja sobie, słuchajcie, niedawno uświadomiłem, że... Nauka moich y, kolegów, koleżanek, y, gry, w którą graliśmy wtedy w pociągu, polegała na tym, że jak coś mi nie wyszło, to się ze mnie śmiali. Y, tylko tak szyderczo. Aha, a ty nie wiesz? Przecież to powinieneś wiedzieć. I wiecie, ja jakoś tak się w sobie to od, do tej pory pamiętam, że karty, generalnie nawet Grabowskiego, matematyczne, y, któreśmy kupili teraz dzieciom, no, muszę się do nich przekonywać. Ale jest we mnie jakaś taka niechęć spowodowana właśnie tym, że zostałem wyśmiany. Wiecie, ja myślę, że chyba czujecie też to. Nikt nie lubi być tak, nie wie. no nie potrafi. No głupi, no. No nie potrafi, no. Widzisz, no, widzisz, no nie potrafi. Straszne uczucie, nie? A jak jeszcze ktoś ma, być może to jest też mój problem, wybujałe ego, no to takie coś. Potrafi sprowokować straszne rzeczy. I to chyba wydarzyło się właśnie w, w, wtedy, kiedy Herod został niepotraktowany tak, jakby on sobie tego chciał. Poczuł się wyśmiany, poczuł się oszukany. No i zaczęła się cała ta akcja z rzezią niewiniątek. Tak więc, co robi Józef? Broni bezbronne dziecko. Jest gotowy. Nie przygotowywał się do tego, nie był nagle gotowy, tylko był cały czas gotowy do tego, żeby podjąć pewne działania. Jest taka ciekawa historia dwóch postaci z, naszych, z naszej bajki luterańskiej z II wojny światowej. Jedna jest taka od samego początku pozytywna, druga trochę mniej. Jest nią Dietrich Bonhoeffer, ksiądz, pastor, Teolog, który od samego początku wojny funkcjonował przeciwko reżimowi II Rzeszy. I w zasadzie robił wszystko, nawet takie rzeczy, których nie powinien robić pewnie ksiądz. Typu fizycznie przeciwstawiał się reżimowi, za to trafił do więzienia i w tym więzieniu też zginął. Ale od samego początku miał takie przeczucie, że, robi, że przeciwstawia się przeciwko złu. Ale był jeszcze jeden. Tym razem teolog, bardzo zresztą dobry teolog, Martin Nemiller. I to byli w zasadzie ludzie, którzy funkcjonowali w tym samym czasie. Tylko że Martin Nemiller nie od samego początku, był sceptykiem, delikatnie mówiąc, rzeszy. Jest nawet takie powiedzenie, które bardzo często jest przytaczane w jego kontekście które brzmi mniej więcej w ten sposób, tylko muszę to tutaj sobie znaleźć, bo nie chcę, nie chcę, o jest. Kiedy przyszli po Żydów, milczałem. Bo to był początek. Oni najpierw przyszli po Żydów, których chcieli usunąć, którym chcieli zrobić miejsce w innym miejscu na świecie albo poza światem. Potem przychodzili po przeciwników, takich, którzy tylko potrafili powiedzieć bardzo głośno i niewyraźnie, że mi się coś nie podoba, a potem przychodzili po wszystkich którym się y, coś nie podobało i te słowa, bardzo krótkie zdanie, że kiedy przyszli po Żydów milczałem są słowami, które pokazują, że czasami pozwalamy sobie na powiedzenie, no w sumie to się nic nie dzieje, w sumie to ja, Żydów to ja też nie lubię, żeby tego nie wycięli, y, to nie chodzi o to, że ja nie lubię, to jest y, cytat, tak? W sumie to się może dziać, w sumie to dotykają ludzi, których ani nie lubię, ale lepiej, żeby ich nawet tutaj nie było. W sumie to mogą też sobie żyć gdzieś indziej, tak? To jest takie delikatne powiedzenie: A w sumie to jest coś, co mnie nie dotyczy, niech się dzieje. Wojna za naszą granicą. Niech w sumie się wybijają na tym wschodzie. Po co mamy im pomagać? Po co mamy przyjmować tutaj ludzi, którzy chcą świętego spokoju albo po prostu chcą żyć? Także dla mnie historia Józefa trochę wiąże się właśnie z tym. On nie pozwolił sobie na to, żeby powiedzieć: no w sumie to i tak nie moje dziecko, albo w sumie mam wątpliwości, że to moje dziecko. W sumie to, to w sumie to sobie ucieknę i sam sobie gdzieś tam będę szukał swojej przestrzeni do życia. Tak? Mógł tak zrobić? Zakładam, że mógł. Nie zrobił. Tylko i wyłącznie dlatego, bo tam jest takie słowo, które określa, że on jest cały czas gotowy. Jest gotowy. W nim nie ma czegoś takiego, że mówi nawet dla takiego drobnego zła, albo takiego, który może się ewidentnie może nie wydarzyć, mówi, no to spróbujemy. Nie on bierze te dziecko, bierze swoją żonę i działa, i ucieka. Tak więc dla mnie dzisiejszy tekst jest takim tekstem, który ewidentnie wzywa do działania. Takiego, w którym my stajemy po jakiejś stronie, w której nie zgadzamy się na zło, które dzieje się wokół nas. Ja myślę, że to chyba już chyba wszyscy czujemy, że nasz naród, my, Polska, my, nie tylko chrześcijanie tak naprawdę, w momencie, kiedy faktycznie zaczęło się dziać to, co się, to, co się zaczęło dziać na Ukrainie, no to ewidentnie pokazaliśmy chyba największą, największe człowieczeństwo, jakie możemy sobie wyrazić. Nikt nie zadawał pytań. Tylko wszyscy i środki, i czas, i po kolei to, co mieli, po prostu dawali. Tak? Potem to się zmieniło, potem socjologzy stwierdzi mają odpowiedzi, dlaczego tak się wydarzyło i dlaczego akurat do Ukraińców tak byliśmy w stanie to zrobić, ale nie chcę tego przytaczać. Faktem było to, że zrobiliśmy to, co należy. I jestem w 90% 100 przekonany, że my wiemy dokładnie zawsze, gdzie jest dobro, a gdzie jest zło, i my wiemy dokładnie po jakiej stronie stanąć. Tylko czasami przychodzi taki moment, taka, taka refleksja, że może nie warto, że motor to jest delikatne, że po Żydów to, w zasadzie to mogą ludzie przyjść. Tylko ta jedna mała rzecz, te drobne przyzwolenie może spowodować to, że. Cała kula śnieżna, która niesie zło, może i nas pochłonąć. I wtedy będziemy dokładnie w sytuacji Niemlera, który ostatecznie, bo to też jest bardzo ważne, ja tego nie powiedziałem on ostatecznie stanął przeciwko reżimowi. On był przeciwko Hitlerowi. Ale na początku, do czego się, samego przyzna, do, do czego się sam przyznawał, powiedział: Milczałem, jak przyszli po Żydów. I dzisiejszy tekst jest właśnie o tym, że musimy reflektować świat, musimy być zawsze gotowi. Bo niestety świat, jaki jest, on jest różny. Odpowiedzi nie zawsze klarowne, nie zawsze obiektywne. Dlatego chrześcijanie ze swoją wiedzą, a przede wszystkim Pismem Świętym, muszą reflektować świat i dawać sobie odpowiedzi na to, co się dzieje wokół nas, czy to jest dobre, czy to jest złe. I muszą stanąć po którejś ze stron. Muszą dojść do jakiegoś konkretnego działania którym będzie właśnie tak jak w sytuacji Józefa, wzięcie dziecka ze wszystkimi pytaniami, wątpliwościami i, pff, i tysiącem różnych rzeczy, które miał na plecach w związku z tym i działać. Tak więc zachęcam nas wszystkich do takiej osobistej refleksji, gdzie jesteśmy. Czy po dobrej stronie, czy po złej. Czy to, co się dzieje wokół nas jest dobre czy złe? Czy możemy w końcu zrobić coś, żeby zło przeciąć? A myślę, bo powiedziałem o wielkich rzeczach, ale my czasami jesteśmy świadkami małych rzeczy i dokładnie wiemy, że to jest złe i nie chcemy tego przecinać. Ale to może mieć konsekwencje, tak jak w dzisiejszym tekście, ogromne. Dużo gorsze i dużo większe niż nam się może wydawać. Tak więc to te słowo, ten czasownik, który jest użyty tutaj w takiej ciągłej wersji, że mamy być cały czas, to nie jest uciekanie wieczne, ale musimy być cały czas zwarci, gotowi do tego, żeby no czasami wziąć siebie i tych, których zostaniemy pod opiekę, wziąć tych ludzi za pas i uciekać tam, gdzie jest bezpiecznie. Ja I tego nam wszystkim życzę. Amen.